Mieszkanie Eli i Piotra, właścicieli sklepu z designerskimi meblami Cube, zaprojektowała architektka Małgorzata Krzanowska ze studia Utopia. Od progu wita nas obrotowa półka R T V włoskiej marki Desalto. Jadalnia, kuchnia, hol oraz salon tworzą jedną otwartą przestrzeń. W kuchni architektka zaprojektowała tylko dolne szafki. Ścianę nad blatem zdobią rzędy płytek w kilku odcieniach. Zlew oświetla lampa projektu Toma Dixona. Kuchnię i pokój Zuzi łączy okno, ukryte za podwójną okiennicą. Ścianę w pokoju Zuzi zdobi wielka fototapeta z dmuchawcem. Z jej pokoju można od razu wyjść na jeden z trzech tarasów. To wspólny taras, z którego mogą korzystać rodzice, wyjście z ich sypialni i Antek. Nie tylko taras służy za plac zabaw. Otwarta część dzienna to centrum życia rodzinnego. Dzieci mają tu sporo miejsca, by wspólnie spędzać czas. Salon połączony jest z kolejnym tarasem. Jego powierzchnię pokryto deskami tak, by kojarzył się z drewnianym pomostem. Błękitna lampa Le Soleil Foscarini to projekt jednej z ulubionych marek właścicieli. Pokój Antka powstał po wydzieleniu części przestrzeni z sypialni rodziców. Łóżko mieści się na antresoli, na którą prowadzi stalowa drabinka. Antresolę od reszty mieszkania odgradza szklana ściana, dając Antkowi idealny punkt obserwacyjny. Zabudowane szafki łazienkowe otwierają się po naciśnięciu. Kawałki lustra wpisują się w pasy kamienia, którymi obłożono ścianę. Łazienkę od sypialni rodziców oddziela tafla mlecznego szkła. Ten zabieg pozwala doświetlić wnętrze. Najmocniejszy punkt w łazience to duża lampa Big Bang marki Foscarini zawieszona nad wanną. Seledynowa ściana i zielony zagłówek tworzą relaksujące zestawienie. We wnęce w sypialni znalazło się miejsce na wygodną garderobę. Ścianę w przedpokoju zdobi pasiasta tapeta. Schody, które prowadzą na piętro, to lekka konstrukcja ze stali pomalowanej na szaro. Zamiast barierki architektka Małgorzata Krzanowska zaprojektowała mocowane do schodów i sufitu mocne liny przeplecione przez ruchome bloczki. Na piętrze mieści się gabinet i kolejny taras. Gdy robi się ciepło, właściciele pracują na zewnątrz, skąd mogą podziwiać widoki na Warszawę. Tu też najchętniej odpoczywają. To ich azyl w dużym mieście.